Siemanko, z tej strony Korzeń, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Minecraft na online. Wchodzimy w mój najlepszy serwer do Skywarsów. Będziemy dzisiaj grać w Skywarsy, tak. Tak, w Skywars. Może coś wygramy, przegramy, zależy. Jeżeli będą... Wchodzimy. I tak. Na razie są lagi, tak jak zwykle, bo nagrywam i dlatego. Teraz portu do teleportera, który nas zabiera na arenę. Czekamy 2 sekundy, 3, zależy. I od razu wbijamy na arenę. A, moja nieulubiona arena, ale też jest spoko. No nie powiem, jest spoko, jest spoko. I tak, pierwsze co robimy, drugie, bierzemy wszystko co się da, wylewamy wodę, przy brzegu oczywiście. Bierzemy perłę i od razu wbijamy do typa, jakby on się nawet nie skapnie, nie? Wbijamy i on nie wie o co kaman, what the fuck, i mnie zabił. Dobra, ten wiedział akurat o co kaman. Ale dobra, lecimy z jeszcze jedną arenką. Tak. Na tej arenie jeszcze chyba nie grałem. Muszę sobie jej przyjrzeć. No i widzę, no fajna nawet tak z daleka. Ogarnąć to raczej trudno będzie, ale dobra. Potrzeba jeszcze 3 graczy, żeby arena się zaczęła. Mam punktów 345, rozegranych 72, śmierci 60, wygranych 9. No i nie jestem dobry w tym, ale też nie jestem słaby. No, tak. No szybko, co się dzieje? Ja pierdolę. No, szybko, szybko, szybko. Jezu, nie będę czekał na nich. Wpisujemy lobby, żeby nas wróciło do lobby. Wpisujemy znowu login i moje hasło. Wpisujemy, wychodzimy z Skywarsa znowu. I mam nadzieję, że nie będę musiał... Dobra. Tak więc oglądajcie. Tym razem... No Jezu! Nie. Ja pierniczę. 6 na 12. Co? Aha, dobra. No to może być. Tak więc będziemy zaraz grać. 2, 1. No skacz, gnoju. Ruski. No nie, ja tak się nie bawię. Dawaj, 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 dawaj. A, jestem pierwszy. Dawaj, dawaj, dawaj. 3, 4, 2, 1. Ród. I bierzemy, co robimy? Bierzemy skrzynię od razu. Nie patrzymy się co i jak. Od razu wbijamy, bierzemy skrzynię. No. No. Sru, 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 sru.